Ale trzeba przyznać, że szansę w tym momencie dostał naprawdę ciekawą i taką, która zbyt często się nie zdarza. Na pewno chcieli wycisnąć tę cytrynę do końca. Będą chcieli zrobić co tylko w ich mocy, żeby zapisać się złotymi zgłoskami na karcie Polskiej Ligi Sportowej w tym sezonie. Pierwszy rywal, jak już wiemy, bardzo, bardzo trudny. I pierwsza eliminacja to jest dzieło właśnie Paszy. Teraz jednak obrywa MYR, obrywa Ref. Odpowiedź od Shatara to kolejne wyrównanie. No ale zawodnicy ekipy atakującej już zajęli bombsite B.
No tutaj gdzieś ten jeden punkt dawał Innocent zawodnikom Liquid Biceps w tym spotkaniu. O ile chodzi oczywiście o rundy nie mapowe, a rundy na mapach, no to może być to dosyć mało, ale zobaczmy, bo już ten jeden punkt mogą zdobyć teraz w rundzie pistoletowej. Zefir, Shatar z fragami pozostaje tylko jeden zawodnik, był to Vegi po stronie Iluminar i mamy pierwszy punkt zdobyty przez ekipę atakującą, także dosyć szybko udaje się ten jeden punkt zdobyć. Za niedługo może coś więcej wyciągną z tego spotkania zawodnicy Liquid Biceps. Natomiast co najbardziej mnie tutaj pozytywnie może też zaskakuje, mówimy o tym wieku zawodników, no mamy tutaj najmłodszego aktywnego gracza, który nie jest stand-inem. Mowa oczywiście o Rewie, który ma 16 lat i co ciekawe jest prowadzącym tej ekipy. Jak musi się czuć? No, tego się nie dowiemy, natomiast zastanawiam się, jak może czuć się zawodnik, który ma 16 lat, który ma prowadzić spotkanie i ma w swoim teamie raz, że dwa razy starszego zawodnika od siebie, bo równo 32 lata ma Pasza. I dodatkowo zawodnika, który niesie ze sobą nie tylko bagaż emocjonalny, a również takiego doświadczenia i sama presja, która może pojawiać się tutaj w związku z tym, że ten pojawia się na serwerze w jego drużynie, może być w jakiś sposób obciążeniem dla niego. Tymczasem Vegi z pierwszym fragiem. No i będzie Iluminar tak może właśnie kąsało w tej rundzie numer 2, aby wygrać Force, aby oddać już teraz te celne strzały z Digli. To może się wydarzyć właśnie tutaj na górnym trupie. PHR, piękne strzały. Jeżeli właśnie o zawodnikach prowadzących mowa, to tutaj doskonale poradził sobie Tomasz. Pozostaje tylko Shatar oraz Pasza. No a oni mają duże problemy. No oczywiście Shatar w bombsite, ale nie ma jeszcze bomby. Teraz spróbuje zawalczyć z Mauzem, ten jednak odwrócony, ten go szuka, no i bez strat Iluminar wygrywa tę rundę. Warto też wspomnieć na samym początku, patrząc na mapę Dust 2, że jest to najrzadziej grana mapa przez Iluminar, patrząc na spotkania oficjalne. Według serwisu HLTV w ostatnich 3 miesiącach zagrali tylko raz i przegrali mapę Dust 2, także rzeczywiście może wybrali ją jako taki trening.
Tak, mówił o tym Innocent, ale mówili jeszcze o tym wtedy nasi eksperci w kontekście tego weto, które pokazało się na ekranie i tam faktycznie jakiś drobny chochlik się wkradł. Było tam pokazane, jakoby Iluminar zbanowało swojego ulubionego traina. No a to oczywiście ekipa Liquid Biceps tę mapę chciała od razu wyrzucić. Jeszcze nawiązując do tego, o czym mówiłeś, Ref jako prowadzący 16-letni, który będzie wydawał kole, będzie mówił, co robić na początku rundy Paszy.
Odpowiedź na tę twoją zagwozdkę być może niesie Inwood, trener ekipy Liquid Biceps w tym momencie. On udzielił ostatnio wywiadu, w którym mówił, że dla niego tak naprawdę już okazało się, że to nie będzie żadną presją, żeby być trenerem Jarosława Paszy Jarząbkowskiego, bo jest to osoba, która jest bardzo podatna i lubi dostawać te uwagi. Jeżeli coś nie wyjdzie, potrafi Jarek przyznać się do błędu, potrafi naprawić swoją grę, przyznać, że sprawę zawalił. Myślę, że też z Rewem takiego zatem problemu nie będzie. No a sam Jarek, jak mówił trener ekipy Liquid Biceps, no a wcześniej oczywiście osoba współpracująca z projektem Pirate Esports, Pasza też te mid-round call szczególnie ma według trenera tej drużyny niesamowite i to też dużo wnosi spokoju, no i takiej stabilizacji do gry Liquid Biceps. Może teraz się nie uda, będą prawdopodobnie tracili jeden punkt do ekipy Iluminar, którzy po raz kolejny powinni bez większego problemu uporać się z rywalem. No, poczekamy jeszcze troszeczkę na stronę atakującą, grającą w pełnej krasie. Te karabiny jeszcze w tym momencie się nie pojawią. Wydali sporo pieniędzy, nie przynosi to więcej niż te dwie eliminacje od Zefira i Paszy. A zatem prowadzenie Iluminar powinno za moment się zwiększyć.
No, na razie zacznijmy od okazji Rev za bardzo, żeby te midround call wydawać, bo tak jak w poprzedniej rundzie, tak i w tej dosyć szybko zawodników traciła ekipa atakująca. Nie mieli za bardzo możliwości odpowiadania, tym bardziej, że nie było też zasobów do dobrego ataku. Podobnie będzie również w tej rundzie, tylko Glocki w rękach terrorystów. Może coś takiego prostego, typu wejście środkiem, wyjście na bombsite B górnym trupem. Oj, tutaj dobry flash dorzucony na mida, dorzucony też od PHR, atakowy flash i on już się przydaje. PHR dwie asysty, Mouz dwa fragi, Snax również dwie eliminacje. No i mamy po rundzie. Dosyć szybko uporali się gracze Iluminar ze swoim przeciwnikiem, ale przecież była to runda ekonomiczna. Tutaj również hat-tricka odnotował Snax. Mówił o tym nam Innocent, jak ciężko jest wyłączyć Snaxa. No cóż, jeżeli się go zna tyle, co Paweł, pewnie ma się jakieś sposoby, ale te sposoby będzie tutaj trzeba aktywować już za chwilkę z perspektywy drużyny Liquid.
No to jest czas najwyższy, nie można odpuścić takiego rywala, jakim jest Iluminar Gaming, na zbyt duży dystans, no bo wtedy oczywiście ci zawodnicy, młodzi zawodnicy Liquid Biceps mogą poczuć się steterroryzowani przez drużynę przeciwną. Faktycznie te przedmeczowe założenia mówiły dość jasno, raczej Iluminar wygra to spotkanie wynikiem 2-0, raczej te mapy nie będą niesamowicie zacięte. Tutaj powinni sobie zawodnicy prowadzeni w tym momencie przez PHR-a poradzić. No ale jeżeli faktycznie te początkowe stadium mapy Dust 2 udowodni, że Iluminar nad wszystkim panuje, a myślę, że ta runda druga, gdzie grali zawodnicy strony broniącej z pistoletami i wygrali ten pojedynek bez żadnej straty, ona już pokazała nam, że tutaj jest chęć wygrania tego spotkania, by nie bawić się z przeciwnikiem, zapisać 3 punkty po zwycięstwie 2-0 na swoim koncie, no i myśleć już o kolejnych kolejkach. Bez strat w tej rundzie to dobrze na pewno dla ekipy atakującej, zostawiają sobie 55 sekund na wykonanie tego wejścia. Jeden smoke, dwa flesze, Mołotow u Szatara, podchodzi jednak blisko Reatz.
No, zagrywka, która też, jak wczoraj mówiliśmy, było parę takich miejscówek, które są biletem w jedną stronę.
Oj, zaryzykuje.
Tutaj również i niestety Paweł nie radzi sobie, a Zefir zdobywa eliminację, będąc oślepionym.
Ale był plan, ponieważ dorzucał Snax granat błyskowy. Oczywiście można było to pewnie dograć nieco lepiej timingowo, ale teraz idealnie dogrywa to pozostała część Iluminar. No bezbłędny jest Snax, jeżeli chodzi o te strzały, jeżeli chodzi o dyspozycję snajperską. Trzy fragi dla niego i kolejny punkt dla antyterrorystów. No, widać też, że próbuje ekipa Liquid Biceps tak midrandowo to zagrywać, bo widzimy, że rozstawiają się po pozycjach, czekają na znak, czekają na jakiś plan. Nie ma takiego czasami widzianego przez nas u niektórych drużyn planu realizowanego od samego początku. Jeżeli rzeczywiście ten call pojawi się na spawnie, gdzieś w pauzie, podczas pauzy taktycznej, to bardzo często ta runda może się rozpocząć nieco szybciej, to znaczy już jeżeli masz plan co do tego, co robić w rundzie, od razu zawodnicy idą na swoje pozycje, próbują dorzucić granaty, realizują to natychmiastowo. Tutaj ta realizacja właśnie w tej rundzie na przykład jest nieco szybsza. Oczywiście chodzi tutaj głównie o trafienia, chodzi głównie o te fragi, które póki co wpadły na konto Rewa oraz Myra, ale jeszcze odpowiada Iluminar. Tu do dyspozycji jest PHR i ten ma bardzo dobrą pozycję na środku. Za chwilkę będzie walczył, natomiast Mouz wyeliminowany przez Myra to jest doskonały moment, żeby podłożyć bombę i to już się udaje zrobić. Liquid Biceps w tej rundzie z pistoletami jest w stanie nas zaskoczyć, a za chwilkę Snax oraz PHR będą stawali przed ciężkim zadaniem i tu już nie ma znaczenia, czy grasz na mix, czy grasz na klasową drużynę. Odbicie bombsite'u B będzie dosyć ciężkim zadaniem i chyba niepotrzebnie szukali tych fragów zawodnicy Terro, bo przecież to daje okazję antyterrorystom, żeby ten bombsite odbić nieco łatwiej. No właśnie, to sami gracze Terro podeszli niemalże pod celownik swojemu przeciwnikowi. Oczywiście były tam granaty błyskowe, była próba dogrania taka, no powiedzmy dwójkowa, jeżeli chodzi o utrzymanie tego bombsite'u, no ale to i tak nie przyniosło zamierzonego rezultatu i przegrywają taką rundę, która no, układała im się bardzo dobrze.
Ale zaskoczyli nas troszkę zawodnicy Liquid Biceps tym, że potrafili tak mocno wejść w ten pojedynek. Brawo, wielkie brawa dla PHR-a. Olśniewająca runda od Tomasza. On najpierw odciął gracza, który pobiegł na galerię po broń, po karabin. Auk przez Zefira był podniesiony, ale szybciutko, szybciutko PHR sprawdził tę pozycję, zdobył eliminację, tym samym zostali tylko ci zawodnicy, którzy wchodzili wtedy na bombsite B. Do tego jeszcze PHR dokłada 3 eliminacje podczas tego odbicia. No Snax tam był tak naprawdę statystą, choć oczywiście bez niego pewnie takie odbicie bombsite'u mogłoby się samemu PHR-owi nie udać. Przechodzimy do kolejnej rundy. Zawodnicy ekipy Terro zdobyli naprawdę sporo pieniędzy, więc nie tylko teraz grają fulla, ale już chyba ubezpieczają się na kolejną taką rundę i to bardzo przyjemny obrazek, bo Będzie można w tym momencie przetestować się w boju przez troszeczkę większą ilość rund. Czekają zawodnicy w okolicach Anarchii. Bomba jeszcze zostawiona. No, będzie czekał na nich Snax ze snajperką, a już mówili eksperci w studio, po bootcampie Iluminar Snax też w coraz, coraz lepszej formie, pewny siebie, grający za WP na daście, na długiej, no to jest miejsce absolutnie dla niego. I już otwarcie zostało osiągnięte na 50 sekund do zakończenia tej rundy i widzimy jeszcze skrót od Reatza. On cały czas chce świdrować tę galerię, zawsze chce znaleźć jakiś sposób.
Ale timing dla Rewa może tutaj wyjść nieco korzystniejszy.
A, nie sprawdza.
Nie zerknął. No to będzie problem, będzie bardzo duży problem, bo Reatz w takich sytuacjach właśnie odnajduje się bardzo dobrze.
A on siedzi na paczce, on nic nie musi robić.
No właśnie, to jest ten dynamiczny <laughs> zawodnik, który teraz no, dostał prezent ewidentnie od losu.
Ale
No i fajnie, że zawodnicy Terro mają bombsite, mają kontrolę, ale znowu, no troszkę ubolewam patrząc na to, jak wygląda ta sytuacja na mapie, bo gdyby jeszcze to był zawodnik wyeliminowany Terro, który niósł bombę i w taki oto sposób gracze Iluminar by zdobyli nad nią kontrolę. Ale nie, oni sami tam tę bombę zostawili. Teraz jeszcze mamy wyrównanie po fragu od Vegiego. 6 sekund, 5 sekund. Teraz nawet nie musi Iluminar do tej bomby podchodzić. No paka parzy.
jest to na pewno ciężki moment dla drużyny samej, bo doskonale wiedzą, że takiej rundy nie ogląda się, że takich błędów nie można już w takim etapie gry i na tym poziomie rozgrywki popełniać. No niestety, coś takiego się pojawiło. Zdarzają się oczywiście takie...
Teraz powinno być emergency meeting i szukamy impostora, który zostawił bombę.
Tak, rozmowa, kto zawiódł.
Bo to ktoś, to jest wewnętrzna robota.
No ale myślę, że w tej sytuacji przekrzykiwaliby się zawodnicy, kto co robił, kto gdzie był i nie doszliby ostatecznie do wniosku, co tak naprawdę zawiodło i od kogo tak naprawdę ta paczka wylądowała na ziemi, z czyich rąk wypadła. Snax wyeliminowany jako pierwszy, a więc coś, co w tym meczu też nie jest czymś stałym, czyli entry frag od ekipy Liquid Biceps. Granat od PHR-a zaboli. Zaboli na pewno Rewa, leci no niedaleko, jeden punkt Kevlaru, a więc no, faktycznie te straty niezbyt wielkie, dość wysoko ta eksplozja nastąpiła.
Nie doleciał.
A Reatz dalej swoją grę będzie chciał tutaj prowadzić. Galeria podkrócona, sprawdzona, dorzucony smoke, wycofanie, a dzięki temu PHR po fleszyku wychyla na Rewa. No i kończy tak naprawdę swoje zadanie, jakie gdzieś tym granatem chciał zamarkować, że będzie szukał tej eliminacji na środku.
No ale już wcześniej udawało się PHR-owi właśnie tam te ważne fragi zdobywać, chociażby na rywalu, który podniósł Auga w rundzie ekonomicznej dla drużyny Liquid. Tymczasem jeszcze próbują zaatakować. No, sytuacja 4 na 4 dalej może postawić ich jako faworytów w tej rundzie. Patrząc tak czysto teoretycznie, Reatz zostaje wyeliminowany i tym samym naprawdę nadzieja jest po stronie Liquid Biceps. Jeszcze Zefir z fragiem ze swojej snajperki na Vegim, pozostaje Mouz i PHR, a oni są daleko, daleko od całej tej akcji. Także szansa na drugi punkt no, powinna zostać wykorzystana bo przecież teraz bombsite kontrolowany przez terrorystów, mogą się rozstawić, mają dużo czasu, aby zająć dobre pozycje, ale Mouz i PHR. Tego duetu jeszcze w retake'u nie widzieliśmy. Widzieliśmy natomiast PHR-a oraz Snaxa. Wtedy im wyszło odbijanie bombsite'u B. Czy tak samo będzie teraz w wykonaniu PHR-a? Wcześniej właśnie to Tomasz fragował trzykrotnie. Teraz musiałby powtórzyć ten wyczyn i musi to zrobić dosyć szybko, bo za timer bomby tyka coraz szybciej. Już ponad połowa czasu minęła, a więc PHR pod lekką presją. Ma defuse kita, ma możliwości, aby tę bombę rozbrajać. Ta paka swoją drogą jest podłożona w takim miejscu, że jeżeli udałoby mu się namierzyć ustawionego na screamie Myra, byłoby po rundzie, ale na szczęście Pasza był na longu i on uspokoił sytuację, chociaż można by rzec, że dopóki jeszcze PHR był na mapie, dopóki jeszcze walczył, to tam raczej o spokoju nie można było mówić.
No świetnie, świetnie ustawiony Pasza podczas obrony tej podłożonej paczki. Przeszedł od galerii na anarchię, na długą, tam znalazł ten nawiązany. A teraz pojedynek numer 1 wygrany przez Shatara. Oślepiony jeszcze dodatkowo w tej sytuacji Snax, ale pięknie ubezpiecza go Reatz na piachu. Reatz po raz drugi, blisko było przeniesienia tego spraya prosto na Myra, który poobijany do 50 HP jeszcze stanowi o wyrównanym stanie rzeczy w tej rundzie, chociaż wyrównania nie widzimy, jeżeli spojrzymy na paski zdrowia. No bo PHR już tylko 13 HP na swoim koncie, on będzie grał defensywnie w samym bombsite. Snax na BSA też poobijany. No i przenosi się ekipa Iluminar pod BSA. Jeżeli rywale zajmą B, a mogą to zrobić, bo widzimy, że w górnym trupie w tym F daje informację, nikogo nie słyszy, nikogo nie widzi, nie nasłuchuje żadnej rotacji od środka, bo tej po prostu nie ma. No to można by pod to B wchodzić, ale jednak decyzja będzie inna. Zefir ze snajperką cały czas wcelowany w długą, tam zostaje wyeliminowany PHR. No i na 50 sekund do końca wygląda na to, że Snax ze snajperką, dobrze wcelowany, niedługo będzie miał pracę do wykonania.
No tak, już pracę próbuje wykonać Mouz na środku, przejmując tym samym pozycję po PHR-ze, którego wcześniej widywaliśmy tutaj dosyć często, ale jest przejście środkiem, jest wejście na bombsite B, przynajmniej taka próba, bo tutaj stoi Mouz i on z jednym, drugim, trzecim fragiem jeszcze pomagał Reatz, oczywiście wcześniej obił Myra, no ale taka indywidualna akcja. No sam zawodnik był w stanie obronić bombsite B w niezbyt wygodnej sytuacji, bo gdyby tylko ktoś przedarł się do okna, gdyby już byli w stanie rozłożyć sobie tę walkę do takiej sytuacji na 2 na 1, gdyby byli w stanie sprowadzić ją właśnie do takiego starcia, no to absolutnie inaczej by to wyglądało. A tak kolejny punkt ląduje na koncie Iluminar i znów drużyna z Paszą na czele, no nie jest w stanie punktować. Teraz jeszcze Reatz, widzimy, że łapie wiatr w żagle i zaczyna grać agresywnie. Je przejęty dolny trup. Tutaj nie tylko Reatz, ale również i Snax pojawili się na początku tej rundy, aby fragować. No i tylko teraz Pasza próbuje wyeliminować swojego byłego kolegę z drużyny. Nie uda mu się to zrobić, ponieważ przychodzi z pomocą Vegi, który również przecież o Pod szyldem Virtus Pro miał okazję przez chwilę pograć. No i tylko Ref pozostał przy życiu. Nie trwało to jednak długo, bo ósmy punkt już doliczony na konto Iluminara.
No i Iluminar potrafi zamieszać w tym spotkaniu. Raz ustawieni spokojnie, gdzie jedynie Reatz i PHR szukają w okolicy środka swoich trafień. Teraz widzieliśmy Snaxa w dolnym tunelu ze snajperką i świetnie sobie tam poradził i bardzo, bardzo skutecznie byli zawodnicy Iluminar w tej swojej agresji. No bo najważniejsze to oczywiście w takiej sytuacji, jeżeli już podejmujesz walkę bark w bark z rywalem, jeżeli Iluminar podchodzi do swojego rywala, nie popełnić najmniejszego błędu, bo takie wtedy będą kosztowały o wiele więcej. Mocno poobijany Zefir to jest pierwszy zawodnik, który dość mocno oberwał w tym pojedynku. 24 HP, no ale jest snajperka w jego dłoniach, także może mieć to troszeczkę mniejsze znaczenie. Reatz natomiast postawiony na respie CT, podsadzony na skrzynkę i to jest pozycja, której jeszcze w tym meczu Liquid Biceps u swojego rywala nie widziało. Jeżeli tylko zdecydują się na przejście środkiem pod bombsite B, to jestem przekonany, mogę stawiać wszystko, że taka przynajmniej jedna eliminacja na otwarcie tej rundy dla Ritza tutaj wpadnie. PHR też dobrze przygotowany z drugą snajperką, co ciekawe, po stronie Iluminar. A Liquid Biceps dalej czeka. Znowu wchodzą, będą atakować, będą wchodzić dopiero po upływie około minuty. Gdzieś ten plan się krystalizuje, konstruują swoje wejście. Być może dużo rozmawiają, co tak naprawdę w takiej rundzie najlepiej byłoby zrobić. A teraz Reatz, który widzi rywala, widzi Paszę, jest jeden, jest drugi frag, na trzeciego też miał okazję, ale poobijał rywali. No i teraz PHR może to dokończyć.
No i biedny Zefir, 3 HP, 1 na 3. No teoretycznie jeden punkt zrobił na każdego przeciwnika. Teraz jeszcze niewiele brakowało, a oberwałby granatem błyskowym bezpośrednio. No nie zabiłoby go to na pewno, ale odebrało 1/3 HP w takiej sytuacji. Mamy jednak 9. punkt dla Iluminar i znowu bezgłośnie troszkę te rundy kończą się dla ekipy Liquid Biceps. Znowu nie pokazali nam zbyt dużo. Nie byli w stanie przejąć bombsite'u. No na razie na palcach jednej ręki moglibyśmy liczyć te momenty, kiedy udało im się podłożyć bombę, kiedy udało im się przedostać do bombsite'u. Oczywiście warto zaliczyć też tę rundę, kiedy na bombsite'a weszli bez bomby, no bo jednak bombsite udało się zdobyć, ale bez większych następstw. Tymczasem Reatz, no to jest ewidentnie chęć gry, przyspieszania tej gry, chęć agresywnego rozgrywania tych rund i przejmowania inicjatywy w spotkaniu, bo widzimy, że teraz skrócony przez niego środek, wcześniej skrócony trup, wtedy miał też pomoc Snaxa. Teraz chyba nawet ta pomoc nie jest wyjątkowo potrzebna, natomiast mają po raz kolejny bombę zawodnicy Iluminar w nieco jeszcze wygodniejszym dla nich miejscu i pozostaje samotnie ten, który jest odpowiedzialny za to zamieszanie po stronie terrorystów, ten, który jeszcze fraguje dwukrotnie na koniec tej rundy, ale jednak nie zdobędzie punktu dla swojej ekipy, czyli oczywiście Pasha Biceps, którego eliminuje na koniec rundy, jeżeli dobrze widziałem Vegi. Także mamy 10-2. No i ewidentnie są problemy po stronie atakującej, są problemy nawet z takim rozegraniem w pełni składnej rundy, ale to nie tylko dlatego, że nieprzygotowana jest ekipa atakująca, a dlatego, że zawodnicy drużyny defensywnej w pewien sposób rozbijają im te plany. Mowa tutaj oczywiście o Ritzie.
O Ritzie, który zawsze jest gdzieś indziej, zawsze umie zaskoczyć. No Iluminar postawiło taką kotarę, bardzo trudną do sforsowania i stojącą bardzo blisko drużyny Liquid Biceps. Oni mają niesamowicie ograniczone pole manewru na mapie Dust 2 i Vegi nam to potwierdza, bo to jest kolejny skrót. Wyczuli, gdzie w takiej rundzie mogą być ustawieni zawodnicy Liquid Biceps, szybko wychodzą, atakują.
Tak patrzę i zastanawiam się, co się dzieje, że Vegi strzela się z terrorystami, którzy wychodzą z gali. On ustawiony jest przy beczkach na środku. No mamy taką inwersję, jeżeli chodzi o to, co dzieje się na mapie Dust 2. Zamiana pozycjami, no w końcu jest pauza wybrana, więc to jest ten moment, kiedy aktywować się może Inwood. Jestem przekonany, że też zerka na to spotkanie Kubik i zastanawia się, jak tam jego podopieczni, bo właśnie, jak wspominali też nasi eksperci, skład Liquid Biceps to tak naprawdę jedna z drużyn Pirates Esports, także formacji, która powstała, drużyna, która w sumie wybierana była przez Kubika w procesie tworzenia takiej akademii. No i na pewno dzięki temu możemy podpisywać się pod wszelkimi opiniami, że inaczej, mogę w ciemno powiedzieć, że są to zawodnicy przebrani z wielu i są wybrani skrupulatnie, wiedząc, jak do takich kwestii Akademii podchodzi Kubik. No ale cóż, wybór, a konfrontacja ich z jedną z najlepszych polskich drużyn, chociaż nawet nie skłamałbym mówiąc, że chyba najlepszą w tym momencie, jest bolesna.
Tak, no ale tak jak mówisz, to jest długi proces, jaki podjął Kubik w ramach projektu Armii, bo tak on się nazywał, razem z Inwoodem długo pracowali na to, żeby właśnie te ostatecznie, jak widzimy, dwie dywizje można było wyciągnąć. A teraz na razie dość dobra sytuacja dla drużyny Liquid Biceps. Ale Paweł Reatz Jańczak robi to po swojemu.
Była.
Wychodzi w najmniej spodziewanym momencie, gdy Pasza był wcelowany w okolice bombsite'u B, gdy jeden z jego kolegów no, też niedokładnie był w stanie pokryć pozycję przy respie CT. Tam wtedy właśnie pojawia się Reatz, wchodzi, no i z rundy bardzo szybko wychodzi zwycięsko.
Tak, ja jeszcze tylko przypomnę, że po stronie atakującej grają gracze Liquid Biceps swojej decyzji. To oni, jako iż mapa została wybrana przez Iluminar, mieli możliwość wyboru strony i zdecydowali się na grę po stronie atakującej. No na razie za te ataki no braw może i nie zbierają, ale poczekajmy na to, co wydarzy się w ostatniej rundzie pierwszej połowy, bo tutaj pierwszego fraga udało się odnotować zawodnikom Terro. Teraz jeszcze Pasza z jednym fragiem. Oj, Pasza minie się z przeciwnikiem Vegi w smoku, jedno trafienie i na tym się skończy.
O.
Opanował sytuację MYR, mogło być niebezpiecznie, mogło być groźnie. Teraz jeszcze ze smokiem Mouz w takim niezbyt standardowym wydaniu tutaj się pojawia. Pop smoke, można by chyba tak rzec, bo zazwyczaj tak dorzuconego flesza byśmy się spodziewali. Ciekaw jestem, czy to był błąd, czy taki był zamysł już w ramach zabawy. Tymczasem PHR w sytuacji 1 na 2 Już 1 na 1, a przecież MYR, który pozostaje po drugiej stronie, ma tylko 3, przepraszam, tylko 2 HP. I jeszcze PHR strzela wyciągnięty pistolet, jakby wiedział, że tak mocno obity jest jego przeciwnik, ale no ostatecznie udaje się ujść Myrowi z życiem i ten decyduje się przejść longiem na bombsite'a. Robi to bez pardonu, nie zastanawia się, bezpośrednio wybiega longiem, no i teraz uda mu się na pewno podłożyć bombę. Ta nie będzie miała żadnego znaczenia ekonomicznego. Da wygraną bądź zostanie rozbrojona. To jest już pewne, że ta bomba będzie tykała tutaj dosyć długo, ponieważ długą drogę PHR obiera na bombsite A, więc będzie obiegał od longa. Teraz na bramie dobrze przygotowany jest MYR, ale odwrócił swój celownik i na pewno tego pożałuje, bo PHR wychylił się w możliwie chyba najlepszym momencie, kiedy jeszcze zerkał tutaj za kontener gracz Terra, więc jednak 13-2. Tak pierwszą połowę wygra Iluminar i z czystym sumieniem możemy powiedzieć, że jest to jak na razie najbardziej jednostronny wynik po pierwszej połowie w tym sezonie Polskiej Ligi Esportowej.
Tak, i zobacz, jak prezentują się zawodnicy Iluminar Gaming indywidualnie. 15 fragów Vegi, 15 PHR, 13 Snax Reatz, 12 Mouz. To jest gra całej drużyny, to jest naprawdę dobry, przyjemny na pewno czas dla drużyny Iluminar, bo wprawia to w dobry nastrój. No i będą chcieli przycisnąć w tym spotkaniu, będą chcieli tę mapę na pewno szybko domykać. No szkoda, że takiego zaskoczenia i takiego wyniku nie widzimy naprawdę, jaki teraz pojawił się w górnej części ekranu, bo przez momencik 13-2.
Tak. Stronie atakującej w tej pierwszej połowie, a mimo wszystko wyszli tylko z dwoma rundami, więc na pewno nie jest to coś, co przemawia teraz za nimi, a za Iluminar zaczyna przemawiać coraz więcej również i w tej rundzie. Bombsite zdobyty, mimo że jeszcze fragów w tej rundzie nie widzieliśmy, to jednak udaje się bombę podłożyć i dopiero teraz PHR z pierwszym fragiem, tutaj zakupione P250 pozwala na nieco większy dystans stawić czoła rywalowi, który ma USP, ale jeszcze podchodzi MYR, zbliżają się na retake antyterroryści, jednak na plecach mają Snaxa, mocny argument, wystarczająco mocny, aby 14. rundę zdobyło Iluminar, a więc teraz po tej wygranej rundzie pistoletowej, jeżeli nie popełnią już błędów, to nie dopuszczą Liquid Biceps do rozegrania rundy na fullu, bowiem teraz zdobędą 15 punkt. Liquid forsuje, a później o 16 rundę będą walczyć również z forsem Liquid, o ile oczywiście teraz nie uda się wygrać. Zobaczmy, jak te dwa skauty i trzy digle się spiszą. Dwa skauty, a w zasadzie jeden na początek właśnie się odzywa.
Wynik bardzo niekorzystny, ale dla Zefira nie wygląda. Jestem ciekaw, jak to wygląda pod kątem ilości eliminacji, ale no, barierę 10 na pewno przebił, czego jeszcze nie zrobił Pasza. Ma na to szansę w tej rundzie, bo dziewiąta właśnie się pojawiła. MYR też z eliminacją, Rev dwukrotnie.
<laughs>
To jest taka sama runda, jaką widzieliśmy w pierwszej połowie, tylko role nam się odwróciły, bo Iluminar bez problemu wygrywa pistoletówkę, tak jak zrobiło to Liquid w tamtej połowie.
A Iluminar wygrywa bez straty rundę numer 2. Teraz świetny pojedynek od antyterrorystów.
No, technicznie rzecz biorąc, tak jak mówisz, ten sam moment, ta sama runda, ale w nieco inny sposób też wygrana, bo teraz zawodnicy CT byli nieco bardziej pasywni, to przeciwnik biegł pod ich celowniki, a pamiętajmy, że Iluminar, kiedy fragowało, to udało im się zająć górnego trupa, udało się przejąć na pewno Mauzowi wtedy Maka 10, to po tych fragach od PHR-a w górnym trupie też kontrolowali bombę, także nieco inny styl, ale rzeczywiście force wygrany i teraz Iluminar będzie próbowało odpowiedzieć tym samym. Jest 5 razy Desert Eagle w ich wyposażeniu, a po drugiej stronie jeszcze skautu Zefira, ten, który dał entry fraga w ubiegłej rundzie, teraz również trafia jako pierwszy.
No i życzę ekipie Liquid Biceps, żeby jeszcze tych punktów trochę na tej mapie poszukali, bo wydaje mi się, że nasze nastawienie i nastawienie zawodników na serwerze jest już dość mocno sprecyzowane. My jakbyśmy już wiedzieli, że Iluminar po prostu tę mapę niedługo wygra, ale Liquid Biceps, które jeszcze zgarnęłoby kilka oczek pod koniec tego starcia, na pewno miły byłby to obrazek. Teraz walczy MYR. No, będą musieli podejść do retake'u zawodnicy Liquid Bicepsa. Po Myrze wcale nie wygląda, jakby chciał za moment to zrobić, bo jeszcze sprawdzał anarchię. Tam przecież był jeden z rywali, a teraz zostaje tylko Vegi, wyeliminowany przez Rewa, tak samo jak i Mouz chwilę temu. Kolejna naprawdę dobra runda prowadzącego drużyny Liquid Biceps. On w tej rundzie poprzedniej zdobył dwie eliminacje na bombsite B, stojąc obok Jarka Paszy. Zdobył te dwa fragi z Digla, które zakończyły pojedynek. Teraz też dwie eliminacje na sam koniec w walce 2 na 2, bo przecież tutaj Iluminar naprawdę mocno naciskało. Udaje się odrobić delikatnie tę stratę, którą mają do swojego przeciwnika gracze Liquid Biceps. No i to zmusza po raz kolejny Iluminar, żeby zagrać z pistoletami. Ale teraz oczywiście to jest runda, którą no, skazują tak naprawdę na porażkę zawodnicy drużyny atakującej. Poszukają eliminacji, poszukają przejścia do bombsite'u jak ostatnio. A jeżeli nie wyjdzie, no to od 20 rundy już z karabinami będą chcieli mapę do Dust 2 wygrać.
No tak, a teraz solidne wyposażenie, jeszcze lepsze niż w tej poprzedniej rundzie. Jest już AWP, a nie Scout. Są te kałachy zachowane z rundy poprzedniej, ale zobaczmy, co robi PHR, bo ten strzał po strzale naprawdę mógł irytować swoich przeciwników. Te fragi z Digla troszkę mogły poruszyć graczami CT. Patrzę, co tam kombinuje Snax, bo jest jakiś plan. Jest podłożona bomba, jest również P250 w jego rękach. No, wygranie takiego klacza 1 na 3 byłoby czymś zdecydowanie zbyt wielkim w takim momencie, w takiej sytuacji. No i już na plecy, a może nie tyle na plecy, co od górnego trupa wbiega również MYR. Będzie trzech zawodników, którzy zajmą się doskonale Snaxem i dadzą sobie piąty punkt. Swoją drogą nasz wysłannik Łukasz Hermes-Pożyczek upewnił się, że wolą drużyny jest to, aby to był Liquid Biceps. Także pozostajemy przy angielskiej wersji.
Dobrze.
Wiesz, jakby co, to jeszcze może tam jakaś łyda wejdzie, bo widzę, że Pasza coraz więcej kilometrów trzaska na rowerze.
Nam się to podoba. Nie wiem, jak tam analiza, może też coś zaczną tak kręcić, ewentualnie zwracać uwagę na to, co poza grą robią zawodnicy, bo warto tutaj wspomnieć również o tym trybie bardzo sportowym życia ostatnio Paszy.
Kręcić.
Troszkę mniej gry, tak nawet zerkając na jego HLTV na ostatnie oficjalne spotkania, no to do sierpnia trzeba by się cofnąć, kiedy z drużyną Youngsters pojawiały się te mecze właśnie na HLTV, czyli te, które liczymy jako oficjalne.
No odpoczął sobie na pewno Pasza, robił to, na co tylko miał ochotę. No i faktycznie przez wakacje nie próżnował. Teraz wraca do gry, jak już mówił Testri, cytując Jarka Paszę przed tym spotkaniem. On chce się dobrze bawić, on chce mieć tutaj spory fan z gry. Myślę, że będzie go na pewno miał. Może nie w momentach, gdy przegrywają 14-5 i drużyna rywala naciska od długiej, by prawdopodobnie zdobyć niedługo punkt 15. No ale Pasza jeszcze z tą drużyną sporo spotkań w naszej lidze rozegra. Podsadzka właśnie, żeby Pasza ze snajperką mógł sprawdzić, co też dzieje się pod bombsite'em. Złapany zostaje Vegi, złapany jest PHR. Reatz w tym momencie odpowiada, mamy sytuację 2 na 2, ale Pasza po raz trzeci w tej rundzie i paczka leży na ziemi. Zostaje tylko Snax, ma 45 sekund. No i ma już te trofeum w postaci eliminacji Jarka Paszy w tej rundzie. Drugi frag dla Snaxa, pojawia się też trzeci ref, tym razem w końcówce. Niestety sobie nie poradził, choć w tej połowie i tak już kilkukrotnie dokładał te fragi na koniec, by Liquid Biceps mogło zdobyć kolejne oczko. 15-5, a więc za moment pierwszy z punktów mapowych, a takich Iluminar ma aż 10.
Dużo, dużo, dużo możliwości, ale no, patrząc na razie na formę i na to, co dzieje się, mam obawy, tak już nawiązując do tej nomenklatury kolarskiej, że Liquid Biceps skończy jako takie grupetto w polskiej lidze sportowej, chociaż dajmy im szansę i dajmy przede wszystkim im nieco innych przeciwników. Jak na razie nie są zbyt łagodni dla nich zawodnicy Iluminar. Kończą tę rundę, kończą tę pierwszą mapę. Wynik